Kasia zademonstrowała nam wszystkie już ćwiczenia i teraz z tych ćwiczeń ułożymy trening. Tak jak napisane, napisałem, będzie to trening stacyjny, obwodowy, trening wytrzymałości siłowej, no, ukierunkowany na to, co chcemy zrobić ze sobą pod kątem nart. Zaznaczam, że jest to trening amatorski i jedna tylko z możliwych opcji treningu, natomiast bardzo polecam tą formę. A forma będzie troszeczkę inna niż w takim normalnym treningu. Ja może Kasi teraz narysuję i Państwu i to wytłumaczę, bo na schemacie to dosyć prosto wygląda. Więc po kolei, pierwszym ćwiczeniem, jakie robiliśmy, jakie Kasia pokazywała, to był, to był półprzysiad ze sztangą, tak? Napiszemy sobie schematycznie półprzysiad. Kolejnym ćwiczeniem były wyprosty podudzi. Wyprosty podudzi i strzałeczka. Następnym ćwiczeniem krzesełko. Dobrze, narysujemy sobie krzesełko. Kolejnym ćwiczeniem podciąganie nóg w zwisie. Następnym pompki, dobrze. I ostatnim ćwiczeniem ściąganie drążka do karku. Strzałka, strzałka, strzałka i narysowaliśmy sobie takie kółeczko, bo tak wygląda trening. Robimy jedną serię powtórzeń na jednym ćwiczeniu, na drugim i tak dalej. Zamykamy takie kółko. Cały taki obwód pokonujemy w takim przypadku amatorskiego treningu trzy do czterech razy. Yy, Ile powtórzeń robimy? No, niektóre ćwiczenia y, możemy zlimitować, dodając większy ciężar, to wtedy zrobimy mniej powtórzeń. Na niektórych ćwiczeniach, takich jak pompki, no, jesteśmy obciążeni ciężarem własnego ciała, więc jest różnie. Przyjmijmy orientacyjnie, że tutaj około piętnastu powtórzeń, na wyprostach podudzi około piętnastu powtórzeń, na krzesełku izometrycznym nie ma ruchu, liczy się czas, więc proponuję około dwudziestu sekund. Podciąganie nóg, tak, podciąganie nóg. Tutaj jest to ćwiczenie właśnie takie sprawnościowe pod obciążeniem naszego własnego ciała, więc nie możemy powiedzieć dokładnie ile, ale dziesięć do dwudziestu na przykład. Ok.
dziesięć do dwudziestu. Na ściąganiu drążka również około powiedzmy piętnaście powtórzeń. Są to oczywiście takie wartości przybliżone. Tak wygląda nasz trening. Zauważmy, że ćwiczeniami takimi typowo narciarskimi na nogi yy, to jest półprzysiad, podwójne kółko, wyprosty podudzi, krzesełko izometryczne, no i w dużym stopniu również yy, na te ciężkie buty nas przygotowujące podciąganie yy, nóg w górę. Więc jest przewaga ćwiczeń yy, ukierunkowanych właśnie na narty w tym treningu. Pozostałe dwa są dla równowagi, jak powiedzieliśmy, bo ta górna połowa ciała jednak też tam jest sprawnościowo potrzebna. Ćwiczenie dynamiczne, dynamiczne na zmęczonym mięśniu, już ćwiczenie statyczne, czyli takie, które musimy zachować jakiś kąt i bez ruchu wytrzymać to, ale tak właśnie jeździmy na nartach. Przybierzamy postawę zjazdową i w tej postawie zjazdowej wytrzymujemy, amortyzując jeszcze dodatkowo na muldach na przykład, tak? Czy na jakichś nierównościach. Dobrze, sprzątniemy, przygotujemy stanowiska i Kasia wykona nam kilka obwodów. Będzie wyzwanie, jak sądzisz?
Na pewno będzie trochę, ale dam radę.
Ja jeszcze nadmienię, że jest to trening wytrzymałościowo-siłowy. Pracują różne grupy mięśniowe na różnych ćwiczeniach naprzemiennie, natomiast serduszko pracuje cały czas. Pracuje cały czas. Powinniśmy pamiętać o uzupełnieniu płynów podczas takiego treningu, bo dość znacznie się pocimy. No to do roboty.
Po prostu jest to trening ze sportowego treningu wzięty, przykrojony na potrzeby amatorskie. Takie ciekawe rzeczy można właśnie robić na siłowni wtedy, kiedy wiadomo, jak się do tego zabrać. Dziękujemy.
Dziękujemy i zapraszamy ponownie.